Dzień dobry, piękna, z tej strony Marta Chowańska, Twój doradca piękna, a to jest dzienny makijaż biznesowy. Taki będzie bardzo elegancki, z czerwonymi ustami, bo dzisiaj mam taki właśnie dzień spotkań biznesowych. Wieczorem prowadzę warsztaty wizerunkowe dla kobiet, dlatego muszę się wyszykować. Nie będę miała czasu za bardzo na poprawki. Cały dzień po prostu już ze spotkania na spotkanie. Także zaczynamy. Oczywiście zaczęłam od dobrej pielęgnacji, jak ostatni etap jest nałożony SPF i teraz, moja droga, czas na najlepszą bazę przedłużającą trwałość makijażu, a równocześnie nieobciążającą skórę. To jest baza, którą możesz stosować sobie codziennie pod podkład. Rozgrzewam w paluszkach i masuję twarz. Tak jak to, jak zaczniesz dzień i jak się na ten dzień przygotujesz, i jak się wyszykujesz, może mieć wpływ na całe Twoje samopoczucie. I słuchajcie, ja z natury nie jestem taka wcale chętna się <laughs> codziennie szykować. Jestem troszkę leniuszkiem, ale wiem, że jak spędzam dzień, no właśnie, tak wiecie, w dresie, nieuczesana, nieumalowana, to jakoś taka się robię od razu mniej chętna na wyjście do ludzi. A kiedy właśnie się przygotuję, wyszykuję, nawet jak to jest szybki makijaż, to po prostu chętniej wchodzę w interakcję. Czy Wy też tak macie? I dzisiaj właśnie dobry pretekst, żeby się wyszykować, bo będę miała też takie spotkania, w których będę inspirować kobiety, uczyć je, będziemy mówiły o rozwoju, o wizerunku, o pewności siebie. To będą przepiękne, przepiękne kobiece warsztaty dla 14 wyjątkowych kobiet. Także no po prostu chcę też dobrze wyglądać, dobrze się czuć i innych inspirować do tego, żeby o siebie zadbać, bo to jest naprawdę proste. Kochana, podkład. Ja używam aktualnie beż N150, to znaczy, że troszeczkę już zjaśniałam. O, dziękuję. Przyszła woda. Także znaczy, że czas na wakacje. Że czas się troszeczkę znów opalić. Widzę, że słońce dzisiaj też wyszło, co mnie bardzo cieszy, bo poranek był taki już typowo jesienny. Ale z drugiej strony też lubię jesień, bo wtedy jak są takie już długie wieczory, to jest większa motywacja, żeby jednak się skupić na pracy i na różnych projektach, na refleksjach, na planowaniu. Bardzo lubię ten czas. No bo jak jest lato, to jest, wiecie, pogoda, która dla mnie to jest takie lato, to jest taki czas bardzo mocno na zewnątrz spędzony i troszeczkę zdecydowanie mniej właśnie jestem w sieci i zdecydowanie mniej pracuję, więc fajnie, jesienią, zimą można po prostu popracować, bo nie szkoda pogody. <laughs> I wiecie, tak jest w życiu, nie musi być tak, że codziennie pracujesz 8 godzin dzień w dzień, od poniedziałku do piątku. Możesz pracować sezonami, możesz pracować na przykład kwartalnie, możesz pracować w danym miesiącu, a w kolejnym odpoczywać. Czy wiedziałaś, że to jest możliwe? Czy tak może pracujesz? Czy raczej lubisz taki rytm codzienny? No ja staram się moją pracę dopasować do moich wartości, do moich potrzeb i do sezonów. I jak w Polsce mamy piękną pogodę od późnej wiosny do wczesnej jesieni, to ja po prostu w tym czasie korzystam, ale też lubię podróżować, słuchajcie, zimą.
Lubię podróżować zimą i kocham jesień w górach, a zimą lubię sobie podróżować w cieplejsze miejsca i to kiedyś były takie moje marzenia, a teraz już je realizuję, więc to jest coś wspaniałego. I w tej realizacji marzeń pomaga mi właśnie moja praca, bo swój biznes z Mary Kay zaczęłam budować 5 lat temu i dzisiaj to, co sobie wtedy wymarzyłam, mam i czas na kolejne marzenia. Kochane, podkład nałożony pędzelkiem, wtedy jest najtrwalszy. Ja sobie jeszcze skontroluję go tutaj w lustereczku. Chyba nałożę jeszcze troszkę więcej, bo to jest taki podkład, który możesz budować sobie krycie. I na przykład jeśli masz taki dzień, że naprawdę chcesz mieć taki mega po prostu make-up ładnie zrobiony i bardzo trwały i żeby to krycie wytrzymało, to ja Ci polecam nałożyć ten podkład dwie, a nawet trzy warstwy, dlatego że on wtedy po prostu jest jeszcze trwalszy, jeszcze mocniej kryje, a nie robi maski. To jest, na opakowaniu nawet jest napisane właśnie, że to jest podkład odpowiedni dla skóry wrażliwej, testowany dermatologicznie, beztłuszczowy, bezzapachowy, niekomedogenny, ale właśnie, że buildable, czyli można po prostu go budować, można to krycie budować i nie wszystkie podkłady tak mają, niektóre po prostu po nałożeniu od razu zastygają i już nie można sobie z nimi pracować, a on jest taki plastyczny, że możesz sobie to krycie budować i nawet producent to zaleca, żeby od takiego właśnie średniego do mocnego krycia budować sobie krycie wedle potrzeb, więc ja dzisiaj naprawdę zrobię go tak troszkę więcej niż zwykle. Wklepię sobie ładnie pędzelkiem i wtedy będzie super efekt. Szczególnie, że usta będą dzisiaj też mocno czerwone, więc wtedy taka ładnie przykryta, wyrównana podkładem twarz, no sprawia, że ten makijaż ust wygląda dużo lepiej, bo ta czerwień na ustach jest taka czysta wtedy. W sensie ten makijaż jest taki czysty. Ok, korektor pod oczy, dziewczyny, i na powieki też zrobimy sobie dzisiaj cieniowanie. Dzisiaj będzie full glam make-up z kreseczką, także naprawdę sporo się tutaj pobawię naszymi cudownymi kosmetykami, które są leciutkie i nawet jak masz ich na buzi dużo, to w ogóle tego nie czuć. Jak jeszcze kiedyś robiłam makijaże profesjonalne, okolicznościowe, na śluby, na studniówki, na różne inne okazje, to panie zawsze nawet w pełnym makijażu, jak wychodziły do mnie, mówiły, że one nic nie czują, żeby coś miały na twarzy. One widzą, że pięknie wyglądają, ale nie czują kosmetyków na twarzy. I to jest właśnie ta niesamowita jakość Mary Kay, że one są po prostu niewyczuwalne, idealnie się wtapiają leciutko. Pomieszałam dwa korektory, dziewczyny, taki ciemniejszy do przykrycia sińców i przebarwień i jaśniejszy do rozświetlania. I to jest takie najlepsze, najlepsze moje kombo. Teraz pudrujemy buźkę i pudrujemy ją od serca, czyli puderek transparentny, sypki. Nazywam go pudrową mgłą, bo robi właśnie taki efekt rozmytej, takiej, co się nazywa zblurowanej skóry, czyli po prostu Pięknie tuszuje zmarszczki, pięknie tuszuje wszystko to, co jest, słuchajcie, w sumie normalne i naturalne, tak? Bo nasza skóra po prostu ma pory, ma zmarszczki, ma fakturę, to jest normalne, więc jak mi piszecie czasem, że no ja no nie mam takiej idealnej <laughs> skóry, to ja się z tym zgadzam. Nie jestem w ogóle idealna i nie mam idealnej skóry, ale kosmetyki pomagają mi taką iluzję stworzyć. No to i na tym to polega, słuchajcie dziewczyny, na tym, żeby troszeczkę udoskonalić, ulepszyć, poprawić, tak jak masz, nie wiem, to często porównuję do na przykład dekorowania wnętrz czy do stroju. Możesz założyć byle jaką stylizację albo w ogóle nic ze sobą nie robić i po prostu tych defektów sylwetki, które też każdy jakiś tam ma, nie tuszować, a możesz się ubrać sprytnie, fajnie, coś tam podkręcić, coś tam podkreślić, dopasować dobrze kolor, dopasować dobrze krój i nagle wyglądasz jeszcze lepiej. I to, słuchajcie, jest tak samo jest z makijażem. To ma po prostu służyć podkreśleniu urody, zatuszowaniu jakichś tam delikatnych niedoskonałości, które, tak jak mówię, są normalne, i wydobyciu atutów. I to jest właśnie piękno, to jest kreowanie piękna. I dlatego ja to wszystko, słuchajcie, robię i kocham to robić, bo ja w ogóle uwielbiam taki właśnie proces tworzenia, proces kreacji, proces zmiany. To jest dla mnie bardzo inspirujące i kocham właśnie doskonalić, no bo jeśli ktoś mówi, a po co ci to robić, a po co sprzątać, tak? A po co, nie wiem, a po co w ogóle dbać o cokolwiek? Po co? Przecież to jest naturalnie, to jest takie, o, sobie jest. Nie, właśnie dobrze jest z tym chaosem troszeczkę <laughs> zawalczyć i zrobić coś pięknego, nawet właśnie w wymiarze makijażu. Dziewczyny, paleta do konturowania to jest paleta Perfect, w której mamy 3 produkty do konturowania i 3 cienie do oczu, ale możesz tu ułożyć sobie co tylko chcesz. To jest taka klasyczna paletka do makijażu w takich właśnie naturalnych barwach. I zaczynam sobie od bronzerka, który sobie tutaj będę nakładać na kości jarzmowe. A z wiekiem, słuchajcie, tym bardziej troszkę tego makijażu naprawdę nam nie zaszkodzi. Wręcz przeciwnie, można się od razu lepiej poczuć. Zresztą moja pasja do makijażu się wzięła stąd, że ja kochałam zawsze patrzeć na piękne, zadbane kobiety. Na pięknie umalowane kobiety, na po prostu kobiety, które właśnie świadomie o to piękno dbają. A jeszcze jak to piękno zewnętrzne było połączone z pięknym sercem, to w ogóle to zawsze, zawsze mnie to inspirowało i zawsze chciałam być taką kobietą i po prostu to jest to, co mnie w życiu ogromnie, ogromnie cieszy. Zawsze sobie też bronzer tu nakładam, słuchajcie, na powieki. To od razu troszkę podmodeluję oczko. Ja lubię też konturować brodę. Żuchwę można delikatnie zejść na szyję. Ważne, żeby bronzer był dobrze, dobrze roztarty, żeby nie było plam. Od razu rozświetlacz sobie nałożę. Rozświetlacz sobie nałożę tutaj, czyli na szczycie kości jarzmowej. Zobaczcie, jaki on jest piękny. To jeden z najpiękniejszych rozświetlaczy, bo jest taki bardzo subtelny, troszkę też pod łuk brwiowy i na grzbiecie noska.
I teraz, moje drogie, róż. Róż zrobimy, myślę, że matowy też by to ładnie wyglądał, ale pójdziemy sobie w shy blush. I go sobie zrobimy tutaj troszkę dzisiaj wyżej, tak niż zwykle, bo zwykle nakładam tu na jabłuszko, a dzisiaj sobie zrobimy bardziej taką wyslimowaną twarz, czyli róż bardziej w stronę skroni. Tak, czyli nakładasz tutaj, to wyszczuplasz twarz, tak właśnie jak nałożysz sobie w poziomie. Ślicznie. Śliczniutko. Czy to widać w kamerze? Nie wiem, bo kamera czasami widzę, że troszkę mi przekłamuje kolory, ale na żywo jest naprawdę, naprawdę pięknie. Dziewczyny, robimy teraz oko. Robimy teraz oko i zrobimy sobie najpierw brewki. Do brwi szukam tuszu. Muszę to wyciąć. Do brwi mam świetny tusz. Najpierw je sobie wyczesuję szczoteczką, żeby się troszeczkę uniosły i od razu wtedy widać, gdzie są brakujące włoski. Teraz biorę mniejszą szczoteczkę właśnie z tuszem zagęszczającym i zaczynam sobie te moje brewki leciutko wypełniać, uzyskując taki bardzo modny efekt tak zwanej laminacji brwi. Laminacji z henną, od razu pudrową, z farbką, z botoksem, cokolwiek tam możesz sobie zrobić, to właśnie ten tusz daje taki efekt w sekundę. I on tak fajnie te włoski usztywnia, że one się później cały dzień tak ładnie trzymają w tym kształcie. Naprawdę go uwielbiam za to. Zobaczmy sobie jeszcze z bliska. Super. Ok, brew gotowa, przejdźmy do oka. Sięgam sobie dzisiaj po bazę pod cienie. To jest baza na powieki. Nasze cienie są generalnie bardzo trwałe i wiele osób może je nosić też bez bazy. Na przykład ja, mi się po prostu te cienie trzymają świetnie na korektorze i przypudrowanej powiece. Ale baza jeszcze robi taką ekstra rzecz, że ona dodatkowo wzmacnia nam jakby pigment tych cieni, czyli ta pigmentacja jest dużo lepsza dzięki bazie. I malutką ilość sobie zawsze wklepuję w całe powieki. Pod dół brwiowy, wewnętrzny, zewnętrzny kącik.
I przechodzę do malowania oka. Będę pracowała tymi trzema cieniami. To jest Biscotti, Golden Mauve i Mahogany. Zaczniemy sobie od Biscotti, jasnego matowego cienia pod łukiem brwiowym. Pięknie tutaj czyścimy sobie i w wewnętrznym kąciku oka. Cudowny cień. Najlepszy cień bazowy. Nie ma lepszego. Jak spróbujesz Biscotti, to zrozumiesz, o co chodzi. Po prostu jest idealny. Idealny pigment, idealny odcień. Piękny, szlachetny mat. Teraz, kochana, wezmę sobie Golden Mauve i będę sobie go wklepywać w całą powiekę ruchomą. Ruch wklepujący, dlatego że to jest cień błyszczący, więc on się wtedy najfajniej przyczepia. A potem lekko tylko blenduję tutaj do załamania, gdzie zaraz nałożymy coś innego. Cudowny cień, cudowny. Też jeden z moich ulubieńców. I właśnie wklepujemy, budujemy sobie ładnie ten pigment. Dzięki bazie on się po prostu super przyczepia tutaj. A potem lekko blendujemy jeszcze ku górze. Nie w bok, tylko właśnie staram się na okrągło tutaj ku górze. Teraz biorę sobie bronzer, ten sam co na policzkach, i dokładam go sobie w zewnętrznym kąciku i blenduję załamanie, czyli wszystko robię, dziewczyny, jednym pędzlem. To jest magiczny pędzel, magiczna różdżka. Jeśli Cię interesują te kosmetyki i chciałabyś ich używać, to oczywiście wszystkie produkty, które pokazuję, możesz kupić oryginalne u mnie w moim sklepie, albo po prostu najlepiej, jeśli się ode mnie odezwiesz na priv, bo wtedy Ci jeszcze doradzę. Jeśli właśnie nie masz swojej konsultantki, to doradzę Ci, kochana, jak to wszystko podobierać do Twojej urody. Będziesz mogła sobie taki makijaż po prostu odtworzyć w domu i wyglądać pięknie. Teraz na dole tak samo bronzerek. I teraz, no może zmienimy pędzel. Zmienimy. Taki skośny, on jest akurat z zestawu profesjonalnych pędzli. I tutaj jest Mahogany, czyli piękny taki brąz jak czekolada mleczna. I tym cieniem sobie lekko wyciągnę tutaj zewnętrzny kącik. Ja musiała kiedyś tak usiąść i tak powoli zrobić ten makijaż, tak wiecie, z takim namaszczeniem, bo ja się tak szybko maluję, dziewczyny. Nigdy to nie trwa więcej niż 20 minut. 20 minut to już jest taki naprawdę pełen make-up. A kiedyś potrafiłam godzinami, wiecie, tam cieniować, uczyć się, zmywać, malować, wymyślać. Zresztą na moim Instagramie, jak sobie wrócicie jakieś 6 lat temu, to tam były takie <laughs> makijaże, że po prostu wow. No ale to się zmieniło. Teraz robię bardziej takie makijaże użytkowe, takie, które się sprawdzają na co dzień, a na co dzień po prostu no nie chce mi się. Nie mam nawet tyle czasu, żeby się tak długo malować. Więc dajcie znać, czy takie tempo Wam odpowiada. Zrobiłam sobie taką jakby lekką kreseczkę.
I rozdymiłam ją jeszcze tutaj, żeby uzyskać taki efekt bardziej takiego uniesionego kociego oka. Widzicie? Ale wszystko zrobione cieniem, więc to jest bardzo mięciutkie. I teraz, moje drogie, eyeliner. Eyeliner wodoodporny w pisaku, którym po prostu sobie zagęszczam linię górnych rzęs. W ten sposób. I przedłużam sobie też troszkę tutaj. To jest akurat taki eyeliner, który się nie odbija i nie rozmazuje. Nie nakłada się go aż tak super łatwo jak kredkę. Ja często Wam polecam właśnie kredkę albo cień do kresek, bo się łatwiej nakłada, ale efekt jest tak trwały, że warto, szczególnie jak chcesz sobie właśnie kąciki podkreślić, żeby się nie rozmazywały to i żeby to pięknie wyglądało, to tym eyelinerem. I ja sobie raczej robię go tak, że przykładam raz przy razie takie stempelki, a nie ciągnę skóry. Wtedy dużo lepiej to wygląda. I sobie też nim lekko tu wyciągnę taką igiełkę, ale tak tylko tyci, tyci, żeby to się ładnie tak stopiło z tą rozmytą kreską. To jest fajna, słuchajcie, technika dla opadających powiek albo asymetrycznych, że ta kreska Ci taka równa nie wychodzi, to zrób sobie najpierw cieniem i wtedy ona będzie taka lekko, wiesz, po prostu oszukana. I wtedy to naprawdę super wygląda, oko jest powiększone. I voilà, ale jeszcze rzęsy. Rzęsy, moi drogie, zrobimy dzisiaj tuszem Lash Love ze szczoteczką taką igiełkową. I jedziemy z piękną rzęsą. Dajcie znać, jakie Wy macie plany na ten dzień. Napiszcie w komentarzach, skąd oglądacie, kto ogląda, <laughs> kto tutaj jest ze mną. A jeśli dziewczyny jeszcze nie macie swojej konsultantki Mary Kay i nie wzięłaś udziału w metamorfozie mojej, to jest najlepszy krok w ogóle, żeby zacząć. Dla wszystkich nowych pań mam darmowy zestaw próbek na 2 dni, gdzie jest pielęgnacja, gdzie są podkłady i dostajesz do tego darmową lekcję pielęgnacji i makijażu, gdzie ja krok po kroku uczę Cię i pokazuję na takim specjalnym nagraniu, jak możesz się upiększyć we własnym domu, tak żeby w 5 minut wyglądać jak milion dolarów. I kochana, to nagranie jest w formie filmowej, więc możesz sobie po prostu zrobić tę metamorfozę sama we własnej łazience. Więc dostajesz ode mnie kosmetyki, dostajesz ode mnie lekcje i możesz potem zdecydować się, czy chcesz tylko raz spróbować, czy może będziesz chciała używać ich na co dzień i zostać moją klientką, albo dołączyć do mojego zespołu. Więc jeśli jeszcze nie zamawiałaś próbek, nie testowałaś, zostaw komentarz metamorfoza, a na pewno się odezwę do Ciebie i Cię zaproszę, bo to jest coś fantastycznego.
I sama bym chciała w takiej metamorfozie wziąć udział, gdyby to było możliwe. Zobaczcie, piękne oko. Kosmetyki oczywiście dopasowuję do typu skóry, do wieku, do potrzeb, także to wszystko biorę pod uwagę. Ok, i teraz zrobimy usta. Mam już na nich trochę podkładu i to było celowe, bo będziemy dzisiaj nakładały królową pomadek, czyli czerwień. Zaczynam od konturówki. Konturówka Red, która sama w sobie jest piękną pomadką, co zaraz zobaczycie. I zaczynam rysować sobie usta. Bardzo to lubię robić w ten sposób, że najpierw maluję górę, a potem odciskam dół, bo wtedy mam idealną symetrię. Jak widzicie, ta konturówka sama w sobie jest genialną i super trwałą, nieodbijającą się pomadką, bo to jest po prostu zastygająca wodoodporna konturówka. Także świetna opcja, jak chcecie mieć taki makijaż ust nie do zdarcia. Zobaczcie, on nawet nie zostaje na szklankach, więc to jest naprawdę świetna sprawa, ale ja chcę jeszcze mieć taki efekt wypełnienia i takiego wykończenia welwetowego. Więc teraz sięgam sobie po pomadkę Red Stiletto. Przepiękna, taka czerwona szpilka. Ale się dawno tak nie malowałam, dziewczyny. Po prostu cudowny, <laughs> cudowny stan. I wypełniam całość. No rakieta po prostu. Taka czerwień Ferrari.
Widzicie, i ten efekt z pomadką jest taki, że te usta nabierają też wtedy takiej objętości, ale jest to kolor semi-matte, czyli półmatowy, więc ona też jest bardzo trwała. I jeszcze zapach, dzisiaj mój ulubiony zapach Illumina Dreams, to jest zapach marzeń. Piękny, luksusowy, kobiecy, ostro świeży, więc takie połączenie, które mi bardzo, bardzo odpowiada. I tak wygląda gotowy makijaż. Jeśli jesteś zainteresowana kosmetykami, chciałabyś sobie je dobrać, napisz do mnie, ja z przyjemnością Ci pomogę. A tymczasem ściskam Cię, całuję, pozdrawiam, dziękuję, że jesteś. I jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna. Masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło. Pa, pa.